No dobra.
Banda jebanych morderców. Nie mogę pozwolić, żeby któryś z nich
Mamy teraz obóz. I spróbujemy ich tu wszystkich rozwalić.
No spokojnie tak, wiesz. Oznacz ich może.
Dobra. No nie tak łatwo, wiesz, bo...
Muszą się pokazać, nie?
Tak.
W główkę, w główkę. Piękny strzał.
Jeden załatwiony. Do roboty.
Żeby nie powiedzieć wyśmienity.
Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs>
Spróbujemy ich tu zwabić, przynajmniej jednego. Ale chyba za daleko był po prostu.
Mhm. Chyba się cofnął, wiesz? A tu uważaj.
Mhm. Dobra, spróbujemy tutaj podejść. Mhm. Tam u góry nie ma, nie? Bo go rozwaliłem.
Ale...
Kurka wodna.
Za tobą są.
Ale ten spluwka celuje.
Muszę przeładować.
Po prawej stronie też.
Mhm.
Do tej pory to zajebiście, co?
Dobra.
Nie oszczędzili tamtego, też ich nie oszczędzaj.
Mogłem to przewidzieć.
Po prawej stronie też masz.
O kurde. Gdzie jest?
Za tobą.
Dobra.
Weź się trochę ulecz.
Okej. No przeładuj.
W końcu.
Skąd on pruje?
Tam, stamtąd, widzisz?
Widzę, widzę. Obserwuj, czy gdzieś mnie nie zachodzą. Ten odrzut.
Jeszcze tam musisz w niego, bo go nie zdjąłeś.
No wystaw ten łeb. Uff, chyba zmienię broń na byle co, wiesz, prędzej trafię.
Piękne.
Ale chyba go nie zabiłem jeszcze.
Ale w łeb dostał. No nie zabiłeś faktycznie.
Tragedia. Z tym celowaniem to jest po prostu tragedia.
Wiesz, że się nie ukryjesz, sukinsynu.
Ale dostał.
No nareszcie. Dobra. Ile ich jeszcze zostało? Uuu. Jeszcze sporo.
No dużo. Musisz sobie życie cofnąć, żebyś mógł po prostu ruszyć dalej na nich, nie? O, tam jest klientka.
Mhm. Dobra.
Pewnie się to bardziej przyda.
Teraz e, tam, gdzie jest to ognisko, tak?
Tak. Znad ogniska.
Dobra. Polecimy tutaj.
Bandaż ci chociaż dał.
Dobra, tu się postrzelamy trochę. Ach.
Jak wojna, to wojna.
Hmm. Na odległość to tu się tragicznie tą bronią strzela.
Właściwie to broń do czego jest? Skoro się tak z nią, nią źle strzela na odległość.
Ale to co? Aha, no po prostu jeszcze nie mamy, wiesz. Dobra.
O, leci ci kolejny.
Dawaj, dawaj, dawaj. Pięknie.
<laughs>
<clears throat> Jeszcze ich trzech zostało, tak?
Tak.
Gdzie te skurczybyki się pochowali? Chyba u góry, co?
U góry są. O, tu wyleciał ci jeden. On tam strzela, a ty jesteś tu. Już spierdzielił. Latarkę włączyłeś.
Dobra.
Ostatni. Zaraz będzie po wszystkim.
Ach.
Został sama.
Teraz już nie będziecie organizować żadnych napadów w okolicy.
Dobra. Dobra, jakoś się udało.
Bunkier. Tak, założę się, że mieli bunkier. Muszę tylko go znaleźć.
Tylu was było, a cieniaki oberwaliście. Uh. Nie było tak łatwo. Tu nie było można tak sobie super taktycznie podejść do sprawy.
Mhm. No nie.
Teraz żałuję, że tamtą broń zostawiłem, bo snajperka po prostu mało co mi pomogła. E, musimy znaleźć bunkier.
Tak. Ile rupci i w ogóle ziół.
Nie, benzyny to akurat teraz nie chcę. E, <coughs> no.
Tu w, w lewo masz jakieś zioło do zebrania. Nie to. Teraz po prawej stronie.
Czekaj, bo chyba bunkier mam.
Czułem, że gdzieś tu jest.
Zioła będziemy później zbierać. A teraz zejdziemy, to w sumie nasz pierwszy, pierwszy bunkier.
Mhm.
Czy byliśmy już w jakimś?
Nie.
Co my tu mamy? Tutaj nie ma nic. Safe zamknięty.
Kibelek. Hm.
O, tutaj mamy coś.
A, co my tu mamy? Mapa. Wygląda na dobrze
No i gitarka. Łowca obozów wypadowych. czternaście procent to chyba już musieliśmy z jeden zrobić. Hmm. Obozy wypadowe łupieżców porozrzucane są wzdłuż wielu ważnych tras. Muszę się nimi zająć, w przeciwnym razie ciągle będą traf- ciągle będę trafiał na snajperów, pułapki z linek albo gorsze niespodzianki. A widzisz. Koktajl regeneracyjny.
oznaczoną.
Fajnie.
Czyli jednak te bunkry warto ogarnąć. Warto spać, czy w nocy się obudzimy?
Obudzimy się w nocy.
To nie. Mogę zasejwować tutaj nie. Wiesz co, tutaj jeszcze chyba powinny być te. Eee...
Co? Szafy z ammo?
Tak, dokładnie. Przechodziłem obok, mówię safe, nie? W ogóle zero, zero możliwości. Eee... Wiesz co, weźmiemy tą strzelbę Boozera na razie. E, czekaj, to jest szmelc, to jest kiepski, no to... No jest fajne, tylko po prostu... Mm, z kuszy też trzeba trochę postrzelać. Ale czekaj, bo ja zostawiłem ten karabin.
Mhm.
No to jak ja zostanę tylko z ku...
Broń podstawowy, podstawowa i tylko kusza ci zostanie.
To nie.
I ta broń Boozera, nie?
To nie.
Strzelba Boozera.
Aha. Ale czekaj.
No to wybrałeś strzelbę Boozera.
No tak.
A teraz chcesz ją zamienić?
Nie, nie, nie. Myślałem, że... A widzisz, czyli to jest podstawowa broń w ogóle. Okej. Dobra. Tylko czemu nie mogę do niej amunicji?
Bo ją zbierasz w bagażnikach policyjnych chyba, wiesz?
Możliwe. Dobra, jak teraz stąd wyjść?
W prawo.
<laughs>
Nie tu. Tak jak masz tą płachtę.
No. A tu jest drabina.
Mm, tu masz drabinę.
Nie ma tak się zgubić w takim małym bunkrze.
Mhm.
Dobra.
O, i się rozpadało.
Uuu, rozpadało się.
Zielsko miałeś zebrać. Obiecałeś mi o to, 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 o to. Właśnie.
Okej.
Szczawiór alpejski.
A co nam tutaj to pokazuje? Że tu jest chyba bunkier, nie?
Chyba tak. Tam jest nafta jeszcze z przodu, jak idziesz.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Po lewej. O tu, o tu, o, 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 o.
Widzę.
Ale masz maksa.
Zaraz będzie miejsce. Jest miejsce. Dobra. Zawijamy do maszynki.
I kolejna nafta. I złomik, no proszę.
Może nie.
Widzisz ten karabin, jak włożony w...
Ale zobacz, patrz, tu mamy zadanie. E, zbierz złom.
Na pewno się przyda.
A, bo my potrzebujemy dziesięć sztuk złomu dla Riki.
Tak.
Więc nie możemy sobie też złomem szastać.
No musieliśmy naprawić motor. I ten... Ostrze.
Dawaj, panie, co tam masz?
Szmaty.
Ale tutaj bomba różowa.
No.
To nie w kij dmuchaj.
Oj, ta muzyka mi się nie podoba.
Nie, jak kurczę, jakby była gdzieś horda.
No. Jesteśmy gdzieś w górach, nie?
Dobra, ale już się stąd powolutku zawijamy.
Ty patrz, ale tu jest jakiś znak zapytania przed nami.
Widziałem go, tylko po prostu sam nie wiem, czy...
Albo to dźwiedź.
Też może być. Dobra. Tutaj zawsze jak pada, atmosfera się zagęszcza, co nie?
Mhm.
A, no to jazda.
Zatankujemy i będziemy kończyć.
To wystarczy.
Jeszcze szybki zapis, ok. Myślę, że tak źle nie było. Jak w poprzednim odcinku, gdzie męczyłem się z tą hordą. Dobra, nie przedłużając, kończymy. Dzięki za oglądanie. I do następnego odcinku. Cześć!
Cześć, do zobaczenia.